Witam, witam serdecznie. Nos mnie znowu swędzi, będę się kłócił z kimś, pewnie z dyrektorem technicznym. Kosimy w sieci. Partia z 21 roku. Turniej 2200, turniej 2203. Gram białymi, przeciwnik groźny. Spokojnie gram. A cóż on takiego? No i teraz proszę bardzo, D6 czy D5? Grünfeld czy Indyjska Królewska? Nazwę wymyślił nasz wielki Ksawery Tartakower, wybitny polski szachista. Wielki teoretyk szachów. To gramy królewsko-indyjską, my się nie boimy. D6, roszada. I co teraz? Który wariant wybrać? Te ruchy się robi zawsze. Myślimy w ciszy, który wariant wybrać. Który wariant wybrać? H3, Makagonowa, goniec E3, G3. Książkę napisałem o tym debiucie, ale książkę napisałem o ruchach G3 i F3, a o tym nie. Więc powinienem grać G3, ale gram goniec E2, E5 i chcę grać wariant Pietrosjana. Skoczek E8. Oj, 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 oj. Tak grać nie wolno w wariancie Pietrosjana. Gra się A5. Na goniec G5 trzeba zagrać H6. Nie można grać skoczek A5, bo zagram skoczek D2 i już jestem dobry. A przeciwnik zagrał skoczek E8. Po prostu chce od razu <clears throat> robić atak Marderplata. Ale jeszcze nie zroszowałem. I na to najlepsze jest H4. Na to najlepsze jest H4. No i co? No gro. H6. Oj, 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 oj. Pierwsza linia komputera. Teraz G3. G3 dla ludzi słabych duchem. Dla ludzi silnych duchem H5. G5. Można i G5.
No trzeba zagrać gońcem na D3, niektórzy grają, żeby przeciwdziałać F5. Żeby przeciwdziałać F5. Ale można nie przeciwdziałać. Bardzo dobry ruch, równorzędna kondycja F5. Na F5 wybić. I co teraz? Kombinujemy. To bardzo ważny ruch. Wy chłopaki kombinujta, a ja tutaj tego sobie jedną witaminkę. Cytrynian potasu. I cytrynian magnezu. Tu chciałem powiedzieć moim młodym kolegom youtuberom, że magnez to jest metal bardzo taki aktywny, więc go się przechowuje w nafcie, a nie we wodzie, ani w suchym powietrzu. We wodzie on natychmiast się zamienia w zasadę, reaguje z wodą, z tlenem. I nie mylić z magnesem, który jest metalem twardym, przyciągającym. To jest proste. Walczymy o te białe pola. O! To są białe pola. To jest... Szachy to taka prosta gra. Zabieramy te białe pola. Osłabił białe pola. No to mu zabieramy. Tu mógłby rzucić piona koncepcyjnie, ale on, albo hetman D7 walczyć, a on się poddał. Poddał białe pola. No to w ucho. I łapiemy białe pola. Który ruch łapie białe pola? D3. I C 4000 jednostek. A proszę nie patrzeć, co ja łykam. Proszę tutaj ruch. Ruchy, ruchy! Jak mówią we wojsku. Trzeba iść hetmanem na przekątną. Albo skoczkiem na E4. Z hetman C2, no hetman tu idzie. O. Wisi wieża. Trzeba coś z nią zrobić. Cofa się na białe, to niedobrze. No i robimy długą rosadę. Połączyliśmy wieżę, będziemy matować. Jak widzimy, atak Mar del Plata nie doszedł. No, kochani, kombinujemy jak kacorecek.
A to nie jest berberyna. Przypominam, że to jest partia z Licze z 21 roku, ze stycznia. Pięciominutówka, więc tam czasu dużo nie ma, a kombinować się chce. Co zaofiarować? Pytanie, co zaofiarować na zielono czy niebiesko ofiarować na G5? Jeszcze raz wam, zielono czy niebiesko ofiarować? Bo to już wiem, że trzeba ofiarować. Odpowiedź jest prosta. Ponieważ mamy przewagę na białych polach, powinniśmy zachować figurę białopolową bardziej. Która z tych dwóch figur więcej gry ma na białych polach? No goniec nie. Goniec w ogóle nie widzi. Ten goniec, on w ogóle nie widzi czarnych pól. Białych pól nie widzi. On widzi tylko czarne pola. Taki jednooki goniec. Bijemy gońcem. Ofiarnie gramy. Poprawiamy konikiem. Mata nie widać. Ratunku nie ma. No to tu rzut piona trochę ratował, otwierał gońca. Ale to trzeba mieć jaja, jak to mówią. Trzeba mieć. Skoczek C5 oczywiście nie pomaga. Wieża E7, ucieczka wieży, no to niestety, kochani. Kombinujemy dalej. Przynajmniej trzy ruchy wygrywają tutaj. Przynajmniej trzy ruchy. Przynajmniej trzy ruchy wygrywają. Który wybrać? Nie wiadomo, który wybrać. Jeden ruch jest H6 z następnym skoczek E6. Hetmanem można ładować się na F5, ale najprościej wygrywa skoczek E6. Zajmuje białe pola i przeciwnik powinien trzepnąć. To oczywiście nie pomaga trzepnięcie, ale powinien trzepnąć. No nie jest łatwo, skoczkiem trzeba gdzieś odejść.
Szach gońcem niedobry. Ale po hetman F5 wygrywamy. Zaczął od szaszka. No dobrze. Ale dla niego niedobrze. Teraz na G6 mamy wpad. Możemy tego bić? A to można było od razu wpaść na G6. I wisi pół kompletu, koń nie ma gdzie odejść. No może na F8 iść, ale to jest, jeszcze jest tu szaszek. Z następnym H6. Więc hetman G6 było bardzo dobre, ale hetman G6 dalej jest. Póki co wisi koniś. Pozycja jest kompletnie wygrana. Skoczek F8 obiektywnie najlepszy ruch. Nie puszcza hetmana na G6. I co teraz? C5 wygrywa, skoczek D5 wygrywa, wieża H3, G3 i G4 wygrywa. Trujemy. Mamy wieżę i dwa piony za gońca i konika. Blokada. Nie ta blokada, ta blokada. Blokada tu i tu, bo ten skoczek tam kontruje. To wykonujemy oczywiście najlepszy ruch. Podciągamy konia do ataku, grożą widełki. Znowu robimy najlepszy ruch obiektywnie. Można było skoczek C7, ale no to. No co, dlaczego ten pion nie idzie na E7? No poszedł na E7. Tu nie ma ratunku. Król H8. Oczywiście nie będziemy brali hetmana. Tylko kombinuj ta chłopaki i dziewczyny. Dziewczyny, chłopaki może najpierw, żeby nie było, że jestem jakiś szowinista. Żaden ze mnie szowinista. Wręcz przeciwnie, uważam, że kobiety powinny boksować, judować i zapasować wyłącznie z kobietami. Nie powinny walczyć z mężczyznami. I Włoszka słusznie uciekła przed mężczyzną, co chciał ją zabić. Aha. No F4. Cios między oczy. Cios między oczy. I co teraz? No hetman nie może być na F4.
A jak pion bije na F4, no to wieża idzie na linię. Ta czy tamta. Hetman zbił na G4. No, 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 no i co teraz? Oczywiście skoczek C7 wygrywa. Ale trzeba postawić wieżę. Ta się może przydać na H. Obiektywnie najlepszy ruch. Wpadamy. Wisi goniec. Wisi mat na G8. Wisi koń. Tu przeciwnik mu tego hetmana zbić. Jak zbił tego hetmana, zrobiłoby mi się przykro. I co teraz? Wieża 8 przegrywa. Pozycja jest multo, multo niejasna. Czy G7, czy wieża G5, czy H6. Nie można bić królem, bo pion dochodzi. Trzeba bić hetmanem. Cały czas pozycja jest mocno niejasna. Co to będzie? I trzeba oddać hetmana. I nie przegram tego. Nie przegram tego, bo jestem zdolny. Ale nie wziął hetmana. Hetman przestał, hetman znowu jest broniony. Teraz pokażcie, jak kaczorek kombinuje.
A kaczorek jak kombinuje, to tutaj trzaska bieda. Tam, gdzie kaczorek kombinuje, tam trzaska bieda. O! Bicie hetmana oczywiście nie pomaga teraz. Znaczy bicie skoczkiem. Wisi goniec. I kaczoreczek stawia mata w czterech. Jak tu, to tu. I można zbić. I zbić. Albo pionkiem matnąć. Można tu. I matnąć. Po F6 przeciwnik się poddał. Ale zobaczcie, jak się tak to wygrywa. To jest 5-minutówka. Jak ja mam talent kombinacyjny. Co jeszcze? A, jestem w KCA, jestem mistrzem świata. Normalnie, wariant Pietrosjana. I skoczek A8 zły ruch. No nie można tak na siłę ataku Mar del Plata prowadzić. Zobaczcie, zablokowaliśmy. Przeciwnik sam puścił białe pola. Odbieramy. Długa roszada. I tu musi być no, i ofiara figury. No tak się w szachy gra. Tylko ofiarujemy gońca, bo skoczek jest białopolowy. I naprzód. I otwieramy linię. I naprzód. I naprzód. Proszę, jaki cios między oczy. Ale tu nas strzela. I proszę, hop. I hop. Hetmana podstawiłem. I dorobiłem drugiego. I tu nie chciał grać, w tej pozycji już nie chciał grać. Trzeba mu wybaczyć. W tej pozycji już nie chciał grać. No bo doliczył, że mat w trzech. No dziękuję.